Szanowny Panie Marszałku, Pani Minister, Szanowni Państwo. Nadzorowałem swego czasu, o czym pani minister wie, służbę więzienną i wiem, że przez lata w służbie więziennej czekano na to, żeby tę służbę, o której dzisiaj rozmawiamy, utworzono. I w końcu ją utworzono i pani ją likwiduje. Długo się zastanawiałem, jaki jest racjonalny powód tego. No i tak myślę, że jest powód czysto polityczny. Tam macie żelazny swój elektorat w więzieniach. Pani minister doskonale o tym wie. Ci ludzie na was głosują przede wszystkim i dobrze im dzisiaj robicie. A zalążek przestępczości często jest właśnie w tym miejscu, w więzieniach. I dlatego ta służba została wprowadzona, ponieważ z technicznego punktu widzenia było łatwiej wykrywać tę przestępczość. Wy poszliście na rękę przestępcom i to jest raz. Druga rzecz, panie marszałku, naprawdę ja pana bardzo szanuję. Trzeba reagować na to, jak Tomczykiewicz poseł mówi o tym, że ktoś jest prostakiem z nas. Trzeba reagować, kiedy pani poseł Lenartowicz mówi, że nas wszystkich powsadza. Tak nie może być. Są pewne standardy, które muszą obowiązywać. Powiem na koniec tylko panu Tomczykiewiczowi tak. Znałem, chłopcze, twojego ojca przez wiele lat. Byliśmy po dwóch różnych stronach politycznych i szanowaliśmy się, ale dzieci mogą być nieudane. To jest dobry